C C C podało wyniki za drugi kwartał i te wyniki były, wydaje się, że ciekawe. Z jednej strony, co warto podkreślić, to C C C publikowało wyniki za drugi kwartał, przy czym spółka ma przesunięty o miesiąc rok obrotowy, czyli pierwszy kwartał jest od lutego do końca kwietnia, a drugi kwartał od maja, czyli maj, czerwiec, lipiec, trzy miesiące, także relatywnie późno, no ale to wynika z przesunięcia roku obrotowego. Spółka zarobiła sto milionów złotych netto. Po uwzględnieniu odpisów te wyniki są niższe właśnie od szacunków o wartość odpisów. To, co jest istotne, to kilka sesji wcześniej L P P podawał szacunki wyników, czy wyniki i spółka, czy też była konferencja wynikowa i spółka odniosła się, że widzi ryzyko obniżenia marży brutto ze sprzedaży w, w sezonie jesień-zima, czy w kolekcji jesień-zima od, dwa punk-, od jednego do dwóch punktów procentowych i od czterech do pięciu punktów procentowych za sezon wiosna-lato dwa tysiące dwudziestego drugiego w kontekście napięć logistycznych i opóźnienia przy, przy do, docierania transportów z Chin. Przykładowo kolekcja kostiumów kąpielowych zamiast dotrzeć w lipcu dotarła w, we wrześniu. No i spółka musiała L P P od razu odpisać ten transport. I w tym kontekście można powiedzieć, że grunt był relatywnie nisko, w tym sensie inwestorzy obawiali się, że podobnej sytuacji można oczekiwać w C C C-u. Spółka zasygnalizowała, czy deklaruje, że ma sto procent kolekcji jesień-zima w magazynach albo w salonach, także jest przygotowana. To jest pozytywne zaskoczenie w kontekście właśnie konkurencji modowej. A z drugiej strony czterdzieści sześć, blisko pięćdziesiąt procent, jeżeli chodzi o kolekcję wiosna-lato dwadzieścia dwa. Także tutaj spółka jest zabezpieczona, ponoć dużo wcześniej podjęła działania mitygujące ten obszar ryzyka. Prezes Czyczerski pochodzi z, czy ma doświadczenie zawodowe z branży automotive, gdzie te łańcuchy dostaw mają istotne znaczenie i tutaj wydaje się, że praca została odbioro-, odrobiona, ale też warto zaakcentować, że właśnie z-, zmienia się taki paradygmat, czy sposób postępowania firm, że tak jak kiedyś było just in time, czyli relatywnie mały magazyn i szybkie, częste dostawy, no to teraz just in case, czyli większe magazyny, bo coś może nie wyjść albo brak jakichś komponentów.
Brak towarów i to może zaburzyć przychody spółki. I adrem. Wydaje się, że C C C wchodzi w kluczowy obszar sprzedaży, w tym sensie to jest okres taki przejściowy, wrzesień, październik, listopad. Jeżeli w tym okresie jest, jest chłodniej, to, to jest taki klasyczny trigger, argument do im, im, impulsywnych zakupów, a, a tak prozaicznie, no, kozak, cena kozaka jest dużo wyższa niż cena klapka i to może mieć istotny wpływ, jeżeli spółka jest dobrze rzeczywiście zatowarowana, na wyniki za trzeci czy czwarty kwartał. Także no, wydaje się, że nadchodzi kluczowy moment, jeżeli chodzi o wyniki roczne, wpływ na wyniki roczne. Zazwyczaj o wyniku rocznym decyduje czwarty kwartał, no ale ten trzeci, ponieważ jest przesunięty, też może być istotny czy bardzo istotny. I w tym kontekście warto może przypomnieć czy dodać, że spółka planuje drugiego listopada, na początku listopada, drugiego albo trzeciego, wydaje mi się, że drugiego listopada przekazać szacunki wyników za, za trzeci kwartał, także tu tą, warto, tą datę warto zapisać w kalendarzu i jeżeli ktoś jest zainteresowany spółką, i to mieć na uwadze. A z drugiej strony spółka planuje aktualizować czy przekazać nową strategię w listopadzie. Także to jest druga czy kolejna istotna informacja, którą warto monitorować. No i po trzecie czy po czwarte, jeżeli chodzi o debiut I P O e-obuwia, to jest planowane na przełomie dwa tysiące dwudziestego drugiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Czyli reasumując, spółka podała wyniki za drugi kwartał, które wydaje się, że zostały przyjęte pozytywnie, najpierw szacunki, a później wyniki pozytywnie w kontekście tego, co się dzieje w przypadku innych spółek. Wyniki za trzeci kwartał na początku listopada. Strategia w, w najbliższym czasie. Dużo zostało wykonanej pracy, jeżeli chodzi o restrukturyzację zadłużenia. Yy, można powiedzieć, że taki katarzis po okresie dynamicznego wzrostu i później wyzwań czy akwizycji, wychodzenia na nowe rynki. Spółka p, p, kolejne wyzwania miała przed sobą i wydaje się, że bliski, bliskiego końca jest ta restrukturyzacja i z szansą na zaskoczenie in plus, ale czy to już będzie w trzecim, czy być może w czwartym kwartale, czy być może dopiero w dwa tysiące dwudziestym trzecim albo już w dwudziestym trzecim roku, no to każdy z Państwa musi się zastanowić i, i rozważyć, w jakim momencie jest spółka. To, co ja bym dodał, jakby tak w, w kontekście rynkowym, to w, w, w rentowności obligacji dziesięcioletnich wzrosły o ponad jeden punkt procentowy na przestrzeni trzech miesięcy. A dlaczego to jest istotne? Bo to jest element w D C F A, w, w, wyceny metodą fundamentalną spółki i zazwyczaj wzrost o jeden punkt procentowy z powiedzmy z półtora do dwa i pół w, w takim uproszczeniu powoduje spadek wyceny w D C F-em od dziesięciu do dwudziestu procent w zależności od zadłużenia. Także na ten moment widać odrabia-, niską bazę i odrabianie słabości po wynikach niskiej bazy z dwudziest-, dwa tysiące dwudziestego roku, no ale ta baza powoli się podnosi. Jeszcze jest mo-, moment do pozytywnego zaskoczenia, jeżeli pogoda będzie sprzyjała, centra handlowe będą otwarte, a wydaje się, że jednak ta czwarta fala kowida już w mniejszym stopniu powinna wpływać na gospodarkę. Także jeszcze jest tu element do pozytywnego zaskoczenia, no ale już widać y, podwy-, jedną podwyżkę stóp procentowych w Polsce. Dzisiaj w, czy we wtorek jest decyzja od, y, Rady Polityki y, Władz Monetarnych na Węgrzech odnośnie y, piątej z rzędu podwyżki. Y, Widać, że tutaj świat się zmienia i to wyższy koszt finansowania może też mieć wpływ w końcu na z jednej strony na wyniki finansowe, a z drugiej strony na postrzeganie czy percepcję wycen spółek, chociaż zdaje się, że rosnąca inflacja powoduje, że tych alternatyw ucieczkę przed, do ucieczki przed inflacją jest relatywnie niewiele. niewiele. Summa summarum, spółka wydaje się, że w charakterystyce wzrostowej, w trakcie restrukturyzacji, być może blisko jej końca. Szacunki wyników za trzeci kwartał na początku listopada, aktualizacja czy publikacja strategii to mogą być triggery, które zazwyczaj wpływają na percepcję, czy są wsadem do postrzegania spółki na kolejne okresy. Także w ciekawym momencie spółka.